Widok z rzeki na Wzgórze Tumskie zapiera dech turystom, a i płocczanom podoba się wyjątkowo. Jest okazja, by oglądać go częściej i przy okazji miło spędzić czas. Na rejsy po Wiśle zaprasza Żegluga Płocka wspólnie z P K N Orlen.
Na statku przede wszystkim oglądamy piękne, piękne wzgórze nasze tu płockie, piękną katedrę, posłuchamy szant, posiedzimy w klimatyzowanym pomieszczeniu na pokładzie tego statku. Połowa statku jest zadaszona, więc jakby jest to komfortem dla starszych osób. No i przede wszystkim no, ten relaks i odpoczynek na wodzie jest po prostu chłodniej, jest lepiej. Pasażerowie wracają do nas co tydzień, widzę te same twarze, pływają z nami, bardzo nas to cieszy.
Marianna na swój pokład w związku z obostrzeniami sanitarnymi może zabrać około siedemdziesięciu osób.
Statek Marianna, powiem tak, to jest polski, statek polskiej produkcji. W zeszłym roku miał swoje sześćdziesiąte, jak to się mówi, urodziny. Aczkolwiek tak naprawdę są to tylko dokumenty z tego roku. Statek jest jednym z najbardziej nowoczesnej, nowoczesnych jednostek w tym momencie na Wiśle. Posiada zamontowany nowy silnik spełniający wszelkie parametry teraz wymaganych emisji spalin, nowoczesne pokłady, agregaty z bezpiecznym prądem. Także my każdego roku zawsze coś udoskonali-, udoskonalaliśmy na naszej jednostce, żeby była jeszcze bardziej atrakcyjna dla naszych pasażerów.
W soboty i niedzielę można spędzić czterdzieści pięć minut na takiej wodnej wycieczce. To kilometr w górę i kilometr w dół rzeki.
Trzeba się przemóc, przyjść, zobaczyć, jak liczne grupy osób do nas przychodzą, od najmłodszych, miesięcznych dzieci po najstarsze takie osoby. Mamy przystosowane wejścia dla osób niepełnosprawnych również. Służymy zawsze pomocą, jesteśmy przed wejściem. Po prostu myślę, że jak przyjdą, zobaczą, ile osób do nas przychodzi, że z uśmiechem wychodzą, myślę, że to będzie największe takie zachęcenie takiego pasażera dla nas.
Bilety kosztują trzynaście złotych dla dzieci, piętnaście dla seniorów i dwadzieścia złotych normalne. Rejsy odbywają się w soboty i niedzielę co półtorej godziny. Statek wypływa o jedenastej, trzynastej, czternastej trzydzieści, szesnastej, siedemnastej trzydzieści i dziewiętnastej.
W tym sezonie głównym sponsorem rejsów jest P K N Orlen, któremu bardzo też dziękujemy za wsparcie i za pomoc. Dzięki nim jesteśmy, pływamy i będziemy pływać, mam nadzieję, w kolejne sezony i zwiększać atrakcyjność Płocka i po prostu służyć naszym pasażerom i przyjezdnym turystom.
Rejsy będą odbywały się do końca października. Szczegóły na stronie żegluga płocka kropka p l.